Dla wszystkich korzystających z obligacji skarbowych mam sporą złą wiadomość i malutką dobrą. Zaczynamy od tej złej, bo ona jest kluczowa. Niestety spadnie mocno oprocentowanie obligacji skarbowych od maja. Taka jest decyzja ministra finansów. Komunikat w tej sprawie został wypuszczony w piątek wieczorem. Natomiast dobra wiadomość, malutka, ale zawsze to jakiś promyk nadziei dla tych, którym te obligacje są potrzebne w ich planie inwestycyjnym. Jeszcze kilka dni kwietnia zostało na to, żeby załapać się na ofertę kwietniową, gdzie to po prostu oprocentowanie będzie dosłownie dwa razy większe niż to, które zobaczymy już w maju. No niby można było się tego spodziewać, no bo przecież jeśli Rada Polityki Pieniężnej obniża tak znacząco stopy procentowe, no to raczej będzie miało to oczywiście wpływ na obligacje skarbowe. Niemniej jednak niemiłe zaskoczenie, w piątek po południu pojawił się na stronach obligacje skarbowe kropka p l komunikat, jak będą wyglądać obligacje już od maja. Tam niestety jest duże cięcie, jeśli chodzi o oprocentowanie, bo jeszcze kilka dni temu dosłownie porównywaliśmy ak- aktualną ofertę lokat do tego, co na przykład możemy w obligacjach sobie wybrać, e, czyli chociażby najpopularniejsze czteroletnie obligacje, gdzie w pierwszym roku można jeszcze dostać dwa przecinek cztery procent, a później jest już marża plus inflacja. E, ja Wam już to zaraz dokładnie pokazuję, o co chodzi, gdzie i jak sobie sprawdzić, jaka jest oferta obligacji. Niemniej jednak tylko przypomnę, że decyzja dotyczy nowych obligacji. Czyli jeśli ktoś już teraz ma obligacje, to jest bardzo często mylone wśród początkujących, jeśli ktoś ma teraz obligacje już wykupione, czy kupował je przez wiele ostatnich miesięcy czy lat, to tamte obligacje są kupione na starych warunkach, więc te warunki, które będą od maja, dotyczą nowo kupowanych obligacji. Jeśli macie jeszcze w planach kupowanie obligacji albo w waszej strategii inwestycyjnej jest właśnie ta bezpieczna pozycja właśnie w takiej formie obligacji skarbowych, to zostało dosłownie kilka dni kwietnia, żeby jeszcze skorzystać z tego promocyjnego oprocentowania i już Wam pokazuję dokładnie, jak to wygląda i o co chodzi w komunikacie. Najważniejsza strona, jaka interesuje każdego nabywcę obligacji, to oczywiście obligacje skarbowe kropka p l. Tutaj znajdziecie wszystkie obligacje i większość z nich jest dostępna dla każdego. Mówię, że większość, bo są obligacje rodzinne, sześcioletnie i dwunastoletnie. Bardzo fajne, bardzo atrakcyjne przez dobrych ostatnich kilka lat. Niestety zarezerwowane tylko i wyłącznie dla tych, którzy otrzymują świadczenie pięćset plus i tam też były limity kwotowe, bo chodzi o to, że można też oszczędzać na przyszłość dzieci właśnie w formie obligacji i są też limity, że to jest właśnie pięćset plus. Niemniej jednak nas interesują oczywiście te oferty, no popularne, trzymiesięczne, taka alternatywa dla szybkiej lokaty, ale chyba najważniejsze dla inwestorów tak naprawdę indeksowane inflacją czterolatki, ewentualnie dziesięciolatki, ale wydaje mi się, że czterolatki są tutaj najpopularniejsze także wśród widzów tego kanału, jeśli w ogóle korzystacie z obligacji skarbowych. Komunikat, jaki pojawił się w piątek, to jest oczywiście to, czyli z dniem pierwszego maja rozpoczyna się sprzedaż nowych emisji.
No i oczywiście mamy zamianę starych obligacji na nowe emisje, czyli jednymi słowy będzie już obowiązywała nowa oferta obligacji od pierwszego maja. To jest to tyle ważne, że jeśli widzicie to jeszcze w kwietniu, no to macie szansę załapać się na tę ofertę, którą tutaj mamy. To jest wszystko dokładnie opisane w ofercie. Troszeczkę lepiej to wygląda, w sensie jesteście w stanie bardzo łatwo sobie porównać co, kiedy, ile i dosłownie za wpłacone sto złotych ile dostajecie po jakim czasie. Mm, najpopularniejsze czterolatki oczywiście, czyli dwa czterdzieści z każdych stu złotych po pierwszym roku, no i później oczywiście kwestia wpływu inflacji na to, ile tych pieniędzy dostaniecie. Świetnie to opisał Stockbroker okiem maklera, czyli, czyli Artur na swoim blogu, detaliczne obligacje skarbowe, tak zwany darmowy obiad tylko do trzydziestego kwietnia. Tutaj po prostu macie dobre zestawienie, jak sytuacja wygląda do końca kwietnia i jak od początku maja. Widać, że różnica jest naprawdę spora, abstrahując od tych y, trzyletnich zmiennych, czy, czy co mm, tak naprawdę ludzie w tym momencie jeszcze biorą na jako szybkie depozyty, czy nawet chociażby te obligacje jeszcze z oprocentowaniem stałym, trzymiesięczne czy dwuletnie, no ale najpopularniejsze czterolatki inflacyjne w pierwszym roku dwa czterdzieści, później jeden dwadzieścia pięć plus inflacja, zmieniają się na jeden i trzy, a później zero siedemdziesiąt pięć plus inflacja. Więc nawet jeśli zakładamy, że ta inflacja znacząco spadnie, no to sami widzicie, że ym, no dobrych pieniędzy tutaj nie zarobimy, a tu jest zawsze taka malutka pułapka, o której trzeba pamiętać. To jeden dwadzieścia pięć plus inflacja, no to jest opóźnienie w danych, czyli tak naprawdę to jest inflacja przeszła. Nie teraz w tym roku patrzymy, jaka jest inflacja, ale w tym roku dostaniemy za pierwszy rok określoną dwa czterdzieści, natomiast później na opóźnionych danych pracujemy już tak naprawdę z tymi latami. Więc to nie jest takie dynamiczne narzędzie, które nam w tym momencie będzie idealnie odzwierciedlać inflację, bo to opóźnienie w danych jest również pokazane jako opóźnienie w obligacjach. Fajne zestawienie też a propos lokat terminowych, a detalicznych obligacji, bo nie wszyscy decydują się na czteroletnie obligacje z myślą, że przez cztery lata będą je trzymać. Oczywiście możemy też mieć drobną opłatę za wcześniejszy wykup i tak naprawdę korzystać z tego tylko na przykład w pierwszym roku, a w drugim roku zastanowić się, czy nam się w ogóle to będzie opłacać i ewentualnie zrezygnować z tego. Wtedy pomniejszone są zyski o mm, tę opłatę za wcześniejszy wykup. Macie to wszystko dosyć dobrze rozpisane. E, oczywiście wracam troszeczkę do tego, bo tu też macie dokładnie, jak kupić w ogóle obligacje, jeśli jesteście zainteresowani. Ja na przykład wykorzystuję do tego moje prehistoryczne konto Inteligo. Em, jeśli w ogóle chcę kupić jakieś obligacje, to właśnie z tego korzystam, jeśli chodzi o dostęp. No, oddziały P K O B P, biorąc pod uwagę pandemię, nie zachęcam do chodzenia do oddziałów, ale oczywiście internet, telefon, e, tutaj konkretny formularz trzeba uzupełnić i pamiętajcie, że trzeba jeszcze wpłacić pieniądze na specjalne konto rejestrowe. E, mówię o tym dlatego, że po prostu jest mało czasu, jeśli ktoś chce jeszcze skorzystać z tej oferty, mm, bo Wiem, że część z Was bez wątpienia ma taką bezpieczną część portfela i obok tej agresywnej, bardziej ofensywnej, czyli na przykład akcyjnej czy funduszowej, jest ta bezpieczna w postaci depozytów czy właśnie obligacji skarbowych, więc jeśli ktoś regularnie ją zasila, no to niestety zdecydowanie mu ta rentowność spadnie w przyszłych miesiącach. Jeśli ktoś co jakiś czas wrzuca większą pulę środków, no to może to jest ten moment, żeby sobie po prostu przesunąć te wpłaty z tego roku na kwiecień, jeśli sytuacja finansowa na to pozwala. A jeśli chcecie sobie jeszcze to porównać tak naprawdę z tym, co oferują lokaty, to przy okazji zachęcam oczywiście do y, rankingu lokat, który jest u mnie na stronie. Jest to narzędzie, które y, jest regularnie aktualizowane. No i jak sami widzicie, znowu mamy coś takiego, że tak naprawdę najlepsze oprocentowanie jest tylko na trzymiesięcznych bądź sześciomiesięcznych, tylko z niższymi kwotami, więc między innymi dlatego obligacje skarbowe tak naprawdę były kuszące dla wielu osób, w szczególności, że tutaj mamy po prostu limity kwotowe, a jeśli ktoś dysponuje większym kapitałem i chce, żeby on był bezpieczny, no to tam po prostu obligacje po sto złotych, no raczej limit jakikolwiek krajowy nie będzie wyczerpany dzięki naszym oszczędnościom. Tu naprawdę można tego kupować i kupować bez żadnych ograniczeń, więc nie dziwię się, że niektórzy z, również uzupełniali tę ofertę depozytową w ten sposób. Mało jest czasu, ale mam nadzieję, że to Wam wystarczy do ewentualnego podjęcia decyzji. Dobrze, że w ogóle minister finansów na parę dni wcześniej dał nam znać, bo to dopiero byłaby awantura, gdyby tak naprawdę bez wcześniejszej informacji zmieniło się oprocentowanie, ale to też jest ciekawe, że wyjaśnia trochę dyskusję z P F R-em, który twierdził, że obligacje P F R będzie wypuszczał po dwa procent, a komentatorzy mówili, ale jak to, przecież można kupić obligacje detaliczne dużo lepszym oprocentowaniem. No i się wyjaśniło, że jednak nie będzie można kupić i jednak to oprocentowanie P F R-u może być ciekawe. Ale tu też nie wiadomo, na ile detaliczny klient będzie w stanie obligacje P F R-u kupić, więc ten temat zamykamy w szufladzie, a ja tak naprawdę mm, odsyłam Was tutaj, jeśli Was ten temat w ogóle interesuje, bo jest to oczywiście najbezpieczniejsza forma ulokowania swoich środków, bo jedynym głównym zagrożeniem jest to, że całe państwo musi zbankrutować, ale przynajmniej nie ma żadnych limitów i nie jest to trudne do zrobienia czysto technicznie. Niestety nie ma dobrych wiadomości dla oszczędzających, bo wychodzi na to, że teraz niskie oprocentowanie na depozytach bankowych i niskie oprocentowanie obligacji skarbowych, plus to, jakie mamy odczyty inflacji z ostatnich miesięcy, powoduje, że mamy jedną z najgorszych ofert dla oszczędzających na świecie. Niestety, ale jeśli to w ten sposób policzymy, dodamy do tego jeszcze oczywiście negatywny wpływ podatku od zysków kapitałowych, bo przecież jedną piątą tych odsetek nam jeszcze pobiera podatek, to się okaże, że pieniądz niestety odkładany w ten sposób bardzo, bardzo często traci. Jakieś światełko w tunelu to jest oczywiście w krótkim terminie spadek tej inflacji i o tym warto pamiętać. Ja wiem, że wielu inwestycyjnie nastawionych do życia ludzi martwi się przede wszystkim o to, że pompowanie pieniędzy To, co robi Fed, czy może te operacje, które będzie robił N B P i P F R, mm, napawają takim strachem, że czeka nas w przyszłości większa inflacja. Tylko pamiętajcie, że w momencie, kiedy zamykamy gospodarki, zamrażamy je i po prostu nie kupujemy, drastycznie spada konsumpcja i wiele innych czynników, z natury powinna ta inflacja jednak spadać. Jeden element, którego jeszcze trudno nam oszacować, przewidzieć i myślę, że każdy będzie miał ten problem, to jest oczywiście wpływ suszy na ceny żywności, które są istotną częścią składową inflacji. Ale żeby już nie wdawać się w dyskusję o makroekonomii czy o wielu czynnikach, na które tak naprawdę nie mamy wpływu w najbliższym czasie, po prostu przypominam, że macie jeszcze kilka dni na ewentualne podjęcie decyzji, jeśli myślicie o nabyciu obligacji na tych kwietniowych, lepszych warunkach. Pamiętajcie tylko, że tam trzeba jeszcze zdeponować pieniądze na specjalnym rachunku i to nie jest tak, że ten przelew Wam błyskawicznie dojdzie, więc zostawianie tego dosłownie na trzydziestego kwietnia to jest bardzo zły pomysł. E, najbliższych kilka dni przed majówką to jest tak naprawdę ostatnia szansa, żeby jeszcze te pieniądze się zdążyły przesłać, zaksięgować i dopiero wtedy e, zakupią się obligacje. Wszystko dokładnie jest na stronie internetowej wyjaśnione i pamiętajcie, że jeszcze są linki pod spodem. E, można zajrzeć jak nie do obligacji, to do rankingu lokat, który jest dosyć aktualny, więc zobaczycie, jak banki reagują na obniżkę stóp procentowych i oczywiście wszystko jest dokładnie wyjaśnione na stronie obligacje skarbowe kropka p l i u kolegi Artura z bloga Stockbroker. Do zobaczenia w kolejnym wideo i też do zobaczenia na konferencji Blogerzy o Giełdzie, bo to już za kilka dni, a sporo z Was się zapisało, więc cieszę się, że się zobaczymy również trzydziestego kwietnia na tejże konferencji. Do zobaczenia.